Witam was, jestem DJayJoker. Właśnie jestem w Holandii. No. No będę tak za jakieś 20 dni. Do szkoły się na pewno trochę spóźnię. Nie no, 10 dni może być. Do szkoły się spóźnię parę dni. Moja mama najwyżej mnie z tego zwolni. I mi... No co? No i mnie zwolni. No to chciałam wam tylko powiedzieć, że nie kantuję, że jadę do Holandii, bo jestem w Holandii. Nawet wam mogę pokazać. Za oknem nie ma nic, tylko jest co innego. To nie jest... <clears throat> To nie jest Polska, mówię wam. To nie jest Polska. Za oknem są holenderskie rejestracje. Proszę. Widać. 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 Dobra, wkładam kamerę. Czekajcie teraz tą kamerę tutaj. Dobra, już. Położyłem. No i do zobaczenia w moich innych filmach. Cześć. Komentujcie, subskrybujcie. Oceniajcie żółty magiczny guziczek. Cześć. Nie oceniajcie żółty magiczny guziczek, tylko oceniajcie. Boże. No to cześć.